Dzień dobry, posmakuj. Z tej strony Paweł Dobrzański i dzisiaj pokażę Ci, jak przygotować kopytka podane z sosem a la gulaszowym. Oglądaj do końca. Dzisiaj na tapet biorę sos taki a la gulaszowy z kopytkami. Ogórki kiszone, jeszcze do niedawna małosolne, sezon. Pokażę Wam, jak zrobić wieprzowinkę dobrze. Mam kawałek łopatki wieprzowej. Kroicie kostkę taką półtora centymetra na półtora. Kroję ją w poprzek włókien. Tak macie włókna, chcę Wam pokazać, żebyście też o tym pamiętali. Jakbyście go pokroili tak, taką kostkę wzdłuż, to wtedy to mięso Wam się nie, nie ugotuje. Dobrze będzie twarde. Ja to zrobię na dwóch patelniach. Na jednej podsmażę mięso, na drugiej będę już smażył boczek, cebulę, kiełbaskę, po to, żeby szybko wszystko fajnie się zgrało i żeby to przyspieszyć. Druga rzecz jest taka, ja staram się nie używać w kuchni mąki pszennej. Jeśli już, to, to razową, pełnoziarnistą, żeby tam do organizmu dostało się jak najwięcej wartości odżywczych. Tutaj użyję po to, żeby delikatnie zagęścić ten sos, bo to ma być sos a la gulaszowy z dodatkami do tego kopytka, więc żeby był lekko zaciągnięty. Jeśli nie możesz jeść mąki pszennej, zaciągniesz sobie na przykład mąką kukurydzianą albo mąką ryżową, bądź też mąką ziemniaczaną. Ja dzisiaj robię tak trochę kuchni takiej starsz, starej polskiej, ale spróbujmy, zobaczymy, co napiszecie w komentarzach. Masło roztapia mi się na patelni. Mięso dodaję do mąki. Podzielę sobie je na dwie części, żeby nie było też tak, że wrzucicie całą od razu masę do mąki, a potem do e, patelni. Powoli, nawet możecie przysmażyć na dwie partie, jeśli macie tego mięsa dużo, żeby nie wrzucić wszystkiego naraz i żeby nie stłumić tej mocy, o którą nam chodzi, aby mięso się jak najlepiej podsmażyło. Jak będziecie dodawać, to strzepcie ten nadmiar, nie? Jedną kosteczkę. O, przyjemnie się smaży. Kiełbasę pokroję w pół plastry. Kiełbasa dobrej jakości, ale taka, że tak powiem, z zawartością tłuszczu. Też nie przesadźcie z ilością tłuszczu przy smażeniu, żeby potem ten gulasz nie był zbyt tłusty, żeby ten tłuszcz nie wypływał i nie unosił się na powierzchni, bo ja strasznie tego nie lubię, nie? Boczek pokrojony w mniejsze części. Następnie dodam kiełbasę, cebulę, czosnek. Dodaję kiełbaskę. Kroję szalotkę piórka.
A jednak dorzucę ją teraz do mięsa. Grzybki. Dzisiaj mam pieczarkę. Idziemy w kierunku jesieni. Będzie grzybów coraz więcej. Podgrzybki, borowiki, kurki. Śmiało zamieniajcie i dodajcie do tego sosu gulaszowego. Podsmażamy mięso i cebulę i dodajemy czosnek. Moi drodzy, i tak naprawdę mam podsmażone cudownie rzeczy. Wyciągnięty kolor, smak, aromat, cukier. Dodam dwie łyżki pasty pomidorowej. Podsmażę bardzo, bardzo krótko i wszystko razem połączę. Dodam bulion, dodam liść i ziele. Na późniejszy czas pozostawię pieczarki, ogórki, one się już nie rozgotują, nic się im nie stanie i dorzucę potem tylko paprykę. Pogotuję, tak jak mówiłem, z czterdzieści pięćdziesiąt minut na wolnym ogniu, żeby to bulbotało, pracowało, dochodziło, przechodziło smakami i aromatami. Będzie perfekcyjnie. Dodaję mięso do pasty, do boczku, do cebuli. I teraz robię takie szybkie deglacé. Co to znaczy? Bulionik dolewam na patelnię, ściągam cały ten smak, zeskrobuję. Możecie to sobie zagotować oczywiście. To już sobie ściągam wszystko, wszystko, cały smak i dodaję do mięsiwa. Ciach. I teraz wszystko na wolnym ogniu zostawiam sobie, żeby się delikatnie gotowało. Możecie dodać oprócz ziela, liścia, możecie troszkę kminku dodać, możecie dodać troszkę słodkiej papryki, ja dodam świeżą. Możecie dodać jałowca. Tutaj pozostawiam wolną rękę do wyboru. Ja dodam jeszcze trochę świeżego majeranku z mojego ogrodu. Dodaję liści, ziele. Gotowałem jakieś czterdzieści minut i teraz dorzucam czerwoną paprykę. Paprykę dorzucacie i tak naprawdę podgotowujecie jakieś kilka minut. Może być chrupiąca, półtwarda, nie musi być miękka, ugotowana. A la gulasz. Dlaczego a la gulasz? Bo dodałem kiełbasy, dodałem boczku, więc gulasz tak naprawdę byłby na bazie tak naprawdę samego mięsa. Tutaj mięso jest takim jakby dodatkiem. Muszę go jeszcze tak naprawdę spróbować. Dodam soli, pieprzu, dam trochę świeżego majeranku i drugą część zostawię na wykończenie. Sprawdźmy, jak smakuje gulaszek. Mmm, bardzo dobry. Jest dobrze słony, lekko ostry, czuć paprykę, czuć bogactwo mięsa, bo był bulion i czuć kwasowość od ogórka kiszonego. Jeszcze zbuduję aromat świeży majeranek.
Tak oto prezentuje się moje danie, kopytka z sosem gulaszowym. Mam nadzieję, że zrobisz ten przepis u siebie w domu. Zasubskrybuj, polajkuj i skomentuj, jak podobał Ci się ten przepis. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć! A jeśli chciałbyś zobaczyć, jak inaczej zrobić gulasz, to bardzo proszę kliknij tutaj.